Wyobraź sobie, że przyjeżdżasz do Włodawy, no powiedzmy pociągiem, tak, pełen entuzjazmu, gotowy na zwiedzanie Polesia.
No pewnie.
Wysiadasz na tym nowiutkim dworcu, o którym tyle się mówi, ale zaraz, gdzie ten autobus? Ten, co ma mnie zawieźć do tych wszystkich urokliwych miejsc, o których czytałem.
I go nie ma.
No właśnie. Okazuje się, że czeka mnie już spacer, a mam ze sobą walizki, bo dworzec autobusowy postanowili zbudować kilometr od dworca kolejowego.
Kilometr. Zamiast podziwiać krajobrazy, zaczynam od cardio.
Oj, to nie brzmi dobrze.
No właśnie, a w dzisiejszym odcinku, a raczej głębokim nurkowaniu, przyjrzymy się bliżej tym planom transportowym w Włodawie. Bo jak wiadomo, bez sprawnego transportu turyści mogą tylko pomarzyć o tych wszystkich atrakcjach. A Włodawa ma ambicje stać się turystyczną perłą, prawda?
Zgadza się.
Dosyć dworzec pociągi, brzmi pięknie, prawda? Na pewno obiecująco. Włodawa ma ogromny potencjał, ale rzeczywiście transport to podstawa. I tu pojawia się pytanie, czy te plany rzeczywiście uwzględniają potrzeby turystów.
No właśnie. I tu zaczynają się schody. Bo sama idea nowego dworca i odnowionej linii kolejowej jest świetna, ale lokalizacja tego dworca. Inna historia.
Planują go umieścić na zjeździe po starym tartaku.
A to oznacza?
No tak, kilometr od planowanego dworca kolejowego przy ulicy Lubelskiej.
Kilometr to może nie brzmi jak jakaś tragedia.
No niby nie, ale wyobraź sobie, że jesteś po długiej podróży pociągiem, masz ze sobą walizki, plecak, może jeszcze dzieci. I nagle musisz zasłać ten kilometr, bo autobus do Hani, Haszka czy innej miejscowości odjeżdża za kilka minut.
Rzeczywiście, wtedy ten kilometr może urosnąć do rangi Mount Everestu.
Dokładnie. Już widzicie te dzikie sprinty turystów, próbujących złapać autobus, z plecakami większymi od nich samych, a kierowca autobusu pewnie powie tylko: następny za tydzień.
No tak, na wsi spłynie inaczej.
A tak serio, to ten brak integracji transportu to ogromny problem, szczególnie dla turystów, którzy nie znają lokalnych realiów i liczą na sprawny system.
Zgadzam się. Ten kilometr to symbol braku myślenia o wygodzie podróżnych. Integracja transportu to klucz do sukcesu, szczególnie dla miejscowości takiej jak Włodawa, która chce przyciągnąć turystów nie tylko z Lublina czy Cieszyna, ale z całej Polski, a może i z zagranicy.
No właśnie, wyobraź sobie, ma się dostać do Włodawy samochodem to trochę bez sensu, bo połowa uroku Polesia to te dzikie tereny, gdzie najlepiej chodzić pieszo albo jeździć rowerem.
Do tego dochodzi kwestia ekologii. Zachęcanie do podróżowania samochodem to krok wstecz, jeśli mówimy o zrównoważonym rozwoju.
No pewnie. Włodawa to idealne miejsce do promowania ekoturystyki rowerowej, ścieżek spacerowych pośród natury. Ale żeby to miało sens, to transport publiczny musi być sprawny, przemyślany i przede wszystkim dogodny.
I tu pojawia się alternatywna propozycja, która wydaje się rozwiązywać ten problem z odległością.
Zamiast budować dworzec na po starym tartaku, proponują przenieść go na działkę z rezerwuarem boiskiem sportowym tu obok dworca PKP.
Co ty na to, Beto?
Brzmi o niebo lepiej. Przynajmniej turyści nie będą musieli biegać z walizkami. Wysiadają z pociągu i od razu są na dworcu autobusowym. Proste i praktyczne.
Tylko najważniejsze to, że to spójny system transportowy. Włodawa będzie połączona nie tylko z Chełmem, ale także z Lublinem, Warszawą.
A może i z Lizboną.
He, kto wie.
A tak serio, to ta integracja transportu to szansa dla Włodawy, żeby stać się ważnym punktem na turystycznej mapie Polski.
Dokładnie. Turyści chcą mieć łatwy dostęp do atrakcji i sprawny transport to podstawa. Wyobraź sobie, przyjedziesz do Włodawy pociągiem, a potem bez problemu przesiadasz się na autobus, który zawiezie cię nad jezioro Bialskie do rezerwatu przyrody albo do jednego z tych urokliwych miasteczek w okolicy.
Brzmi jak idealny plan. Tylko pytanie, czy władze Włodawy rzeczywiście o tym myślą. Czy skupiają się na czymś zupełnie innym? Dobre pytanie. I żeby na nie odpowiedzieć, musimy przyjrzeć się bliżej tym planom, a w tym zaraz poważnie, no właśnie.
Po czym?
Trzeba jednak bez przerwy. Zostańcie z nami. Wróćmy na chwilę do tej lokalizacji dworca autobusowego. Przeniesienie go bliżej dworca PKP wydaje się logiczne, no tak, z punktu widzenia turysty, ale pojawiają się głosy, że ta nowa lokalizacja to będzie za daleko od osiedli.
No tak, niektórzy mieszkańcy się martwią, że nowy dworzec będzie dla nich utrudnieniem. Teraz dworzec jest w centrum, blisko sklepów, urzędów.
To prawda, ale z drugiej strony plany Włodawy przewidują osiedla właśnie w okolicach ulicy Lubelskiej. Wiesz, w przyszłości namierza dworzec autobusowy tuż obok.
Czyli to taka inwestycja z myślą o przyszłości. Ciekawe. Ale co z tymi, którzy już mieszkają we Włodawie, dojazd do nowego dworca nie będzie dla nich problemem.
No właśnie, to jest wyzwanie dla miasta. Skoro nowy dworzec ma być na obrzeżach, to konieczna jest sprawna komunikacja miejska, która pozyska dzielnicę z danym czasem. I nie tylko autobusy, może jakieś bardziej ekologiczne rozwiązania. Na przykład.
No nie wiem, może rower miejski albo elektryczne hulajnogi. Włodawa to idealne miasto do poruszania się na dwóch kostkach. Płasko, zielono, spokojnie.
A może pójść o krok dalej? System kolejki nadwieszonej, która szybko przewozi siebie pasażerów między dworcami, basztami i osiedlami.
Kolejka nadwieszona we Włodawie. To brzmi futurystycznie. Ale pomysł ciekawy. W końcu Włodawa chce być ważnym centrum turystycznym, a taki nowoczesny system transportu na pewno by jej w tym pomógł.
No właśnie, przyciągnąłby turystów, którzy szukają nie tylko pięknych krajobrazów, ale też wygory i nowoczesnych rozwiązań.
Dokładnie. Włodawa ma szansę stać się miejscem przyjaznym dla wszystkich mieszkańców i turystów.
Turyści to ważna grupa, mogą napędzać rozwój miasta, ale żeby ich przyciągnąć, trzeba im zapewnić dobre warunki. A sprawny transport to absolutna podstawa. I tu wracamy do tematu pośredni wyższymi miastami Lublinem, Warszawą. Trudno sobie wyobrazić, żeby turyści masowo przyjeżdżali do Włodawy samochodami. Zgadzam się, samochód to ostateczność, zwłaszcza na dłuższych trasach.
Połączenia kolejowe i autobusowe muszą być częste, szybkie i wygodne. Tylko czy ta rewitalizacja linii kolejowej do Cieszna rozwiąże problem, to jasne.
No właśnie, bo często nie Warszawa. Turyści i tak będą musieli się przesiadać, tracić czas.
I tu pojawia się kolejny pomysł, o którym wspomina jeden z artykułów, połączenie Włodawy z Milanowem niedaleko Parczewa.
Milano, pierwsze słyszę.
Tłumaczę miaskowość, ale jej połączenie jest kluczowe. Milano ma być jedną z koszkowych stacji, coś pri CPK Centralnego Portu Komunikacyjnego.
Ten megaport lotniczy pod Warszawą. Mówi, że Włodawa miałaby być połączona z tym portem. Niesamowite.
Dokładnie. Wyobraź sobie, turyści z całego świata lądują na CPK i stamtąd prosto pociągiem do Włodawy. To otwiera przed miastem zupełnie nowe możliwości.
To brzmi jak bajka, ale się to realne. Budowa nowej linii to ogromna inwestycja.
Oczywiście nie będzie łatwo ani tanio, ale jeśli Włodawa potraktuje ten projekt priorytetowo, to wszystko jest możliwe. Mówimy o inwestycji, która może przynieść ogromne korzyści nie tylko dla miasta, ale dla całego regionu.
Korzyści dla regionu to podstawa. Sprawny transport to nie tylko turystyka, to nowe możliwości dla firm, inwestorów, dla wszystkich mieszkańców Włodawy i okolic.
Zgadza się, transport to krwiobieg gospodarki. I dlatego władze Włodawy muszą podjąć mądre decyzje, a my, mieszkańcy, powinniśmy się temu przyglądać i brać udział w dyskusji o przyszłości transportu w naszym regionie.
A teraz, drodzy słuchacze, chcemy poznać wasze zdanie, co myślicie o tych planach. Czy Włodawa ma szansę stać się prawdziwym węzłem komunikacyjnym, atrakcyjnym dla turystów i inwestorów? Piszcie do nas na Facebooku lub Instagramie, a czekamy na wasze komentarze. Wiesz, jak tak rozmawiamy o tych wszystkich planach, to mi się nasuwa taka myśl. To troszkę jak budowanie domu, ale od dachu.
Ciekawe porównanie.
No bo z jednej strony mamy wizję nowoczesnego miasta ze świetną komunikacją, z drugiej zapominamy o podstawach, żeby ten transport był po prostu, no, dostępny dla wszystkich. Niezależnie od wieku, czy ktoś ma problemy z poruszaniem się, czy ile ma pieniędzy.
Masz rację, czasem tak się skupiamy na tych wielkich projektach, innowacjach, że zapominamy o prostych rzeczach, o tym, co tak naprawdę decyduje o tym, czy ten transport działa, czy jest przyjazny dla ludzi.
No właśnie. Bo co z tego, że będziecie mieć super szybkie pociągi i kolejki na są jak przystanki będą oznakowane, rozkłady nieaktualne, a bilety będzie można kupić tylko w jednym kiosku w każdym mieście.
To prawda. I tu ważna jest rola władz miasta. On musi zadbać, żeby ten system transportu był logiczny, żeby ludzie wiedzieli, jak z niego korzystać.
No właśnie. Największym problemem czasem nie jest brak posoczy, tylko brak informacji, gdzie ci kupić bilet, a gdzie przystanek, o której ten autobus odjeżdża. To powinno być jasne i proste dla każdego.
I dostępne w różnych formach, bo nie każdy ma smartfona z internetem, żeby przejrzeć rozkład online.
Potrzebne są też zwykłe tablice, ulotki, a może nawet punkty informacyjne dla turystów.
No właśnie, a skoro o turystach mowa, to pamiętajmy, że oni często nie znają polskiego. Wszystkie informacje powinny być też po angielsku, a może w innych językach.
Dobry pomysł. Turyści mają się czuć u nas dobrze, a dobra informacja podstawa.
A wracając do spraw finansowych, to warto pomyśleć o systemie opłat, który będzie uczciwy i przejrzysty. Nie chodzi o to, żeby zarabiać na ludziach, tylko żeby transport był dla wszystkich.
Zgadzam się. Może bilety ulgowe dla studentów, seniorów, rodzin z dziećmi. A może w ogóle bezpłatna komunikacja dla mieszkańców. W niektórych miastach to działa.
Bezpłatna, to byłoby coś, wyobraź sobie, mieszkańcy ludzi za darmo po mieście, super sprawa.
I na pewno zachęciłoby to ludzi do korzystania z komunikacji, a nie samochodów.
No właśnie, ekologicznie i promieszkańsko. I chyba na tym optymistycznym akcencie zakończymy nasze dzisiejsze głębokie nurkowanie w temat transportu we Włodawie. Mamy nadzieję, że zainspirowaliśmy was do myślenia o tym, jak ważny jest transport dla miasta i dla każdego regionu.
I że zahaczyliśmy was o dyskusję o przyszłości Włodawy, to my mieszkańcy decydujemy, jak będzie wyglądać nasze miasto za 4 lat.
Dziękujemy, że byliście z nami. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.